Cie choroba. Jak to różnie układają się ludzkie losy. Jeszcze w czerwcu byłem na weselu u Krześnioka, on mieszkał parę kilometrów od Głogowa. Ludzie tańczyli, śmiali się, śpiewali. Potem on mnie obwiózł po okolicy samochodem, bo miał samochód. Pokazał mi miasta, miasteczka kolorowe, odmalowane, wesołe, a tu mąż przyszła powódź, woda wszystko zabrała i no siąść, ręce załamać i płakać. Ale w tych ciężkich chwilach to okazało się, jak wielka jest siła dobrych ludzkich serc. U nas w Klapkowicach założyli taki komitet pomocy powodzianom. Na przewodniczącego wybrali chyba pisowego Wojtka. Nie dacie wiary, jaki to jest utalentowany działacz społeczny. Zwołał zebranie, mówi, no, to ta powódź to wielkie nieszczęście, widzieli chyba w telewizji, jak ludzie w mieście z żywiołem walczyli. Ale jak powiedział jeden eminencja ksiądz biskup, powódź dla miejskich ludzi to wielkie nieszczęście, ale chłop, rolnik w powodzi traci wszystko. I to prawda jest. Chłopska bida zawsze za lasem, daleko, mało widoczna. Wojtek mówi, no musimy teraz wybrać sobie jakąś gromadę i my gromadę tam na tych terenach powodziowych i my, Klapkowice, będziemy tej gromadzie pomagać. No to zabrał głos Leon Blubrak z Lewicy Laickiej i mówi, faktycznie, mówi, mówi, w powodzi trzeba działać ponad podziałami politycznymi. Ja daję na fundusz tego komitetu dziesięć złotych i żądam, żeby przyjechała telewizja, ja będę wpłacał to w czasie tych obrad sztabu tego powodziowego. Mogę jeszcze wygłosić, y, mogę jeszcze wygłosić przemówienie wykazujące, że władze zrobiły wszystko, co do nich należało. No to Wojtek mówi, ty ze swoje dziesięć złotych to możesz wsadzić w te w koszta kampanii wyborczej. A mówi, chłop jak chłopu mu pomaga, to musi tak, żeby aż zabolało. Mówi, no wyobraźcie sobie, że ta powódź jest u nas w Klapkowicach, woda przez nasze pola przeszła. A to Leon Blubrak mówi, ty Wojtek, mówi, tutaj nie mieszaj powodzi do kampanii wyborczej.
Władze zrobiły wszystko, co do nich należało. Premier przeprosił społeczeństwo za powódź, prezydent przeprosił społeczeństwo za P R L, a ten wasz Pawlak nawet za Jakuba Szele jeszcze społeczeństwa nie przeprosił. Na to, na to Wojtek mówi, miał rację, bo szlachta galicyjska powinna się była ubezpieczyć na życie, to by wtedy spadkobiercy dostali odszkodowanie. Nie ubezpieczyli, są sami sobie winni. No, różnie tam ludzie dawali, ale jak to każdy wie, co trzeba. Jeden do zboża, drugi kartofle dawał, tam siana dawali. Moja Zośka to cię dała połowę bielizny kościelowej, ale sprawiedliwie brała jeden komplet z góry w szafie, a drugi od spodu, bo na górze są nowe, a na dole już używana, ale wyprana elegancko, ten proszek taki, co ma ten lipny system taki i ten power ma, power ma też też. No mówię, a jeszcze wiesz co, stary mój, mamy dwa telewizory, to musimy jeden telewizor oddać powodzianom. No jeden jest nowy, japoński, obraz ma dobry, ale program ma gorszy. Stary miał gorszy obraz, ale program był lepszy, różne tam były te seriale takie eleganckie. Ja mówię, wiesz, Zośka, no przecież w nowym też są seriale, tyle że w czasie e, reklamy są teraz seriale podane. Mnie to się najwięcej podoba ten serial, jedna dziewuszka, to, to nawet jest chłop, bo taki podany bardzo na Bolinie. To mówi, kiedyś, mówi, jak przychodziły na mnie trudne chwile, to nie mogłem spać i byłem zestresowany. A teraz jak mam podpaski ze skrzydełkami, to śpię spokojnie. Tylko się budzę dwie minuty za późno. No potem zrobiliśmy jeszcze lustrację na strychu za sąsiekiem. Moja Zośka znalazła stary taki stołek. No jeszcze dobry stołek, ale noga się chwiała i wyreperujesz tę nogę i poślemy powodzianom. Mówię, nie Zośka, powodzianom poślemy Amerykankę. A tego stołka nie oddam nikomu. A mówi, co zaś taki pażerny?
My, bo ja byłem jeszcze małym chłopakiem przed wojną, to widziałem, jak na tym stołku siedział pan minister Eugeniusz Kwiatkowski, ten, co Gdynię zbudował i co. Przyjechał na jakąś inspekcję, czy co. W każdym razie gorąco było, zaszedł do nas, pochwalonego powiedział, poprosił o mleko, siadłem, mamusia poszli do piwnicy, przyniosła pod śmietania, tam jeszcze kawałek kawałek chleba domowego wypiekło na liściach chrzanowych. Usiadł na tym stołku, skrzepił się, z ojcem jeszcze pogadał o polityce, o gospodarce, podziękował i poszedł. Grzeczny człowiek, chociaż z miasta. No i o tym, na tym stołku, mówi Zośka, siedział minister Kwiatkowski. Ja go wyreperuję. Ja go wyreperuję. Ale kto by dzisiaj w Polsce na tym miejscu mógł usiąść? Jeden stołek w Polsce, a nie mógł go kto zająć.